Cześć, cześć, jestem Xekot. Na początku podziękuję za trzydzieści subskrypcji. Choć pewnie po wrzuceniu filmu i tak spadną do dwudziestu dziewięciu, być może tak będzie niestety. Ale jest, jest trzydzieści subskrypcji. Specjal się ukaże niedługo. Nie wiem jeszcze kiedy, muszę najpierw go jakoś nagrać. Co nie będzie takie najprostsze, ale myślę, że będziecie zadowoleni. Nie będzie to oczywiście o kotach, coś innego. Coś, myślę, że wam się spodoba. To są kotki, dzisiaj mają dwudziesty pierwszy dzień. I już się gryzą. Mm. Już trochę się tak dreptają. Niezbyt zgrabnie, ale chodzą nawet. I tak się właśnie mają kotki. Ten jest pierwszy, a ten jest drugi urodzony. Ale tak jak mówiłem, specjal się ukaże niebawem. Myślę, że w wakacje. Kiedy dokładnie nie jestem w stanie określić. Ale myślę, że uda się go jednak zrobić w wakacje. Że później niż w sierpniu na pewno go nie będzie. W tym filmie to byłoby tyle. Kolejny film chyba będzie w niedzielę albo tydzień w czwartek, jak kotki będą miały kolejny tydzień. A jak będą trochę większe, będą więcej chodziły, to więcej się zrobi. A więc w tym filmie to było wszystko. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć. Jeszcze raz dzięki za te trzydzieści subów. No, do zobaczenia.